Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z kolejnym multipackiem. Musimy trochę pomęczyć te multipacki, ponieważ no, wpadają tu karty limitededition. No i co? Champions League nowe. Już się zaczęło. Jest walka o ten tytuł, a my walczymy o karty w tej oto edycji. Ten początek zawsze jest najgłośniejszy, niestety. To na bok, to na bok. No i lecimy sobie z saszetkami. Karta Crystal albo Pro Elite fajnie by było, ale oczywiście tutaj jest to ciężkie do zrobienia. W sensie Pro Elitka jest ciężka do trafienia, bo jest mało tych saszetek. Hummels, Kondogbia, Pepe Reina, Carlos Vinicius, Diego Jota, Vieira, Maguire. Tego nigdy nie potrafiłem przeczytać. To jakieś niemieckie. Julian Weigl, Styler, Cristiano Ronaldo, o, Furuhashi, Signature Style i jest Crystal, jest to Kurt Zouma. No, ostatnio nie cieszy się zbyt dobrą renomą wśród kibiców. No, ale my nic na to... Już, patrzcie, mamy Blacka. Elegancko, cyk. Black Edge Edition Joao Felix. Piękna sprawa, patrzcie, co z jego koszulką w ogóle się stało, what the fuck. Czyli już mamy top traf. Raczej w tym odcinku. Mendy, Mingueza, Wijnaldum, Lucas Hernandez, Moreno, Nubel, De Bruyne. Co my tu mamy? Schick. Match winner. Vini, Ter Stegen i Next Gen Raul Moro. Ciekawi mnie, czy już będę miał, jak otworzę te wszystkie produkty, większą kolekcję, w sensie całą, czy nie. No i lecimy tutaj. Matip, Keher, Carrasco, Anderson, Kobel, który już chyba dziś był, o, Maignan i William Carvalho, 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 jak to woli, Limited Edition z Betisu. Spoko sprawa, ponieważ tej karty nie miałem, czyli jest super. Mówię, no top trafem na pewno dzisiaj Crystal, Felix i William Carvalho.
Fajne trafy, mówię, fajnie, że te powtórki nie lecą, bo no tych limitek jest sporo, a tylko można powiedzieć, że w multipakach, w puszkach jest po jednym, więc no dość ciężko będzie je zebrać, w sensie dość dużo produktów będzie trzeba tak otworzyć, żeby je mieć. Więc mówię, no każda niepowtórkowa cieszy bardzo. Ja Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, napiszcie, co sądzicie o tej kolekcji, jak Wam się podoba. Widziałem dużo w ogóle recenzji, że jakby top kolekcją było sezon 2-1-2-2. Też tak uważam, ale może do tej edycji się jeszcze przekonamy, jak wpadnie nam na przykład autograf. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, siemaneczko.